Witajcie, kochani. Jak widzicie, znajduję się w doskonale znanym Wam miejscu. Przygotowuję właśnie specjalny utwór na jutrzejszy dzień. Będzie to uroczyste nabożeństwo fatimskie w Kościele Środowisk Twórczych, który znajduje się na ulicy Grobla jeden. To parafia Wszystkich Świętych. Z wiadomych przyczyn nie będziecie mogli w nim uczestniczyć osobiście, ale zapraszam do śledzenia tego nabożeństwa na kanale YouTube Parafii Wszystkich Świętych. Będzie ono również dostępne w późniejszym czasie. Będę śpiewać na tym nabożeństwie i mam nadzieję, że wymodlimy dla nas wszystkich lepsze czasy. Dziękuję Wam, kochani, życzę Wam wszystkim zdrowia i, i żebyśmy spotkali się w tych trochę lepszych, zdrowych czasach. Wszystkim życzę wiele, wiele zdrowia i do zobaczenia, bo tęsknię za Wami wszystkimi okrutnie. Nawet gdy odeszłam tak daleko, że zraniłam Twego syna, Ty szłaś za mną i broniłaś, otulałaś, okrywałaś swoim płaszczem. TOTUS TUUS, Maryjo, cały Twój, Maryjo, cała Twoja. O Maryjo, TOTUS TUUS, Maryjo, cały Twój, Maryjo, cała Twoja. O Maryjo, nawet gdy odeszłam tak daleko, że zraniłam Twego syna, Ty szłaś za mną i broniłaś, otulałaś, okrywałaś swoim płaszczem. TOTUS Tuus, Maryjo, cały Twój, Maryjo, cała Twoja. O Maryjo, totus tuus, Maryjo, cały Twój, Maryjo, cała Twoja. O Maryjo, totus tuus, Maryjo, cały Twój, Maryjo, cała Twoja. O Maryjo, totus tuus, Maryjo, cały Twój, Maryjo, cała Twoja. O Maryjo, totus tuus, Maryjo, cały Twój, Maryjo, cała Twoja. O Maryjo, totus tuus.